Cześć, Władek Ochojski z tej strony, z władysławochojski.pl i dzisiaj jest poniedziałek, właśnie nagrywam dla Ciebie wideo dokładnie z Purely Atomics w Złotych Tarasach w Warszawie i no, chciałem się podzielić taką refleksją, ponieważ właśnie zacząłem przeszukiwać tak z poniedziałku Facebooka. No i zauważyłem, że wielu ludzi zaniża swoją wartość, pomimo tego, że mają wykształcenie, mają doświadczenie w tym, co robią, i zaniża swoją wartość, wklejając na grupy facebookowe jakieś takie dziwne promocje na swoje usługi, typu, że no, przyjdź teraz, tak, a zapłacisz tyle i tyle i zazwyczaj te stawki są takie mocno przegięte, że tutaj osoba ma doświadczenie powiedzmy w coachingu, czy w stylizacji, czy w jakichś innych rzeczach, a okazuje się, że na przykład bierze za godzinę, nie wiem, 45 zł <laughs> albo 100 zł, gdzie stawka rynkowa za profesjonalny coaching to powinna być no, 200, 300 i już taka stawka konkretniejsza to jest właśnie 300 zł. Jeśli ktoś się bardziej, bardziej ceni, to oczywiście więcej. No i co? I teraz tak, teraz przychodzi sobie potencjalny klient do tej osoby, czy w zasadzie nie do tej osoby, tylko ten potencjalny klient widzi takie ogłoszenie, taką stawkę. No i po pierwsze, jeśli się zgłosi, no to prawdopodobnie jest to klient, który ma takie sobie oczekiwania, stwierdza sobie, no za taką stawkę to mogę spróbować. No i jeśli ten klient próbuje, no to wiadomo, jakie są efekty. Jeśli próbujesz, no to nie masz efektów zazwyczaj. Dopiero jeśli zabierasz się ostro do roboty, no to masz efekty. No i teraz zastanów się, jeśli jesteś taką osobą, która przyciąga tego typu ludzi, no to jakie będziesz miał bądź miała efekty biznesowe? Prawdopodobnie no, małe albo żadne. Więc teraz tak, jeśli masz kompetencje już, o czym ostatnio mówiłem na webinarze w piątek, no to powinieneś teraz, jeśli już zbudowałeś taki system, rozbudowy swoich kwalifikacji, kompetencji, to teraz powinieneś rozbudować system pokazywania tych kompetencji, tak? Promocji tych kompetencji no, do swojej grupy docelowej. I raz, że nie możesz mieć grupy docelowej, która cię nie ceni, bo powinna cię cenić bardzo twoja grupa docelowa. I jeśli już masz te kompetencje, no to zastanów się, jakie dokładnie kanały będą dla ciebie odpowiednie, no bo jestem tego pewien, że na Facebooku, na grupach nie znajdziesz swojej grupy docelowej takiej, na której ci naprawdę zależy. I mogę ci to z całą odpowiedzialnością powiedzieć, ponieważ najlepsi mentorzy, tacy, którzy zarabiają grube pieniądze w różnych branżach, po prostu nie ogłaszają się na grupach. I jeśli chcesz ich modelować, a domniemywam, że chcesz i zarabiać trochę grubsze pieniądze niż kilkaset złotych na miesiąc, no to powinieneś właśnie skorzystać z tej takiej wskazówki i zacząć wykorzystywać lepsze kanały dotarcia do swoich klientów. Czyli na przykład albo dowiedzieć się, w jaki sposób prowadzić swój profil na Facebooku, żeby zdobywać lepszych klientów, w jaki sposób nawiązywać z nimi relacje, żeby właśnie oni byli i obserwowali cię na tym Facebooku. Może powinieneś zacząć nagrywać filmy, ponieważ no, raz, że filmy lepiej oddają twoje kompetencje, a dwa, że bardzo dobrze nawiązują relacje, budują relacje z twoją grupą docelową. Więc może powinieneś po prostu zastanowić się nad tego typu rzeczami i przestać, że tak powiem, polegać na takich miernych sposobach, tak? Bo jeśli polegasz na miernych sposobach, no to będziesz miał mierne efekty. Także nie gódź się na przeciętność, na właśnie mierne efekty, tylko zacznij myśleć o tym, w jaki sposób mieć wysokie efekty, tak? W jaki sposób mieć efekty takie, których naprawdę chcesz. Bo przypuszczam, że nie chcesz mieć klienta, który zapłaci ci 45 zł i już do ciebie nie przyjdzie, a jeszcze dodatkowo stwierdzi, że w ogóle to mu się nie podoba, to mu się nie podoba, to mu się nie podoba i to mu się nie podoba i powie o tym 10 osobom.
Bo tacy klienci, którzy tak mało płacą, zazwyczaj tak robią. Tylko przypuszczam, że chcesz mieć klienta, który będzie z tobą na dłużej, będzie ci płacił fajne pieniądze, a ty będziesz z niego zadowolony, będziesz mieć raz, że z niego polecenia, dwa, że będziesz miał go na długo, więc on będzie ci długo płacił, a trzy, że no, oszczędzisz sobie frustracji i straconego czasu, tak? Więc tego ci życzę. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób profesjonalnie się promować, profesjonalnie budować swój wizerunek, swoją markę w internecie, to zapraszam do rozmowy. Może w jakiś sposób uda nam się rozpocząć współpracę. Życzę Ci oczywiście jak najlepiej, jak najlepszych efektów i ja Cię pozdrawiam tutaj z biur w Złotych Tarasach, z balkonu, <laughs> z tarasu. Także życzę powodzenia, cześć, hej!